Spermowęgorz Production.
Halo, halo, policja? Chciałbym zgłosić jakiegoś cwela. Opiszę wam osobę, która jest całkiem niecodzienna, nazywa się on Gradzio i jest gorszy niż panienka, a on je tak uwielbia, że wysyła je na messie, tylko wiekowo czasem dolna granica pęka.
Dzienna.
Narzeczona elf? Weź mnie proszę nie rozśmieszaj, dlatego masz kochankę o imieniu Marianna. Już jedna cipa od ciebie uciekła, bo zacząłeś jej tłumaczyć, na czym polega stand.
Bruch.
Nawet Zocha by nie chciała z ciebie skorzystać, chociaż miałoby zapewnić to korzyści majątkowe.
Chociaż
Gradzio jesteś cwelem i nie oszukuj się, każdy ci to powie, więc nie odzywaj się.
Cwel, cwel.
Wypierdalaj na Maltę, gdzie nikt nie znajdzie cię i żyj sobie tam w spokoju, tylko ruchając się. Masz zjebie anger issue, lepiej opanuje. Napierdalać ludzi to może tylko cwel.
Nikoś.
Twoja liga legend to kolekcja dildosów, bo zwykły one v one to rozpierdoliłem cię.
Haha.
Wychowawcza z tobą to godzina stracona, bo jedyne co robisz to, że kujawska jest skurwiona. Wpierdalasz się na kącik, tylko przeszkadzasz nam. Weź się zabij sam, czy przysługę zrobisz nam. Twój ult patelniowy to jakaś zwykła sraka, więcej demeru zadaje powietrze u królaka.
Gej.
Gradzio jesteś cwelem i nie oszukuj się, każdy ci to powie, więc nie odzywaj się.
Cwel, cwel.
Wypierdalaj na Maltę, gdzie nikt nie znajdzie cię i żyj sobie tam w spokoju, tylko ruchając się. To był gorący Michał Challenge diss na Gradzia. Nominuję Kamila Suchego, Rej i Bagę.